trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, oddział czterysta pięć D. Miejsce wykonywania w roku ubiegłym trzebieży przez leśniczego Leśnictwa Rudki Krzysztofa Czachura. Oczywiście, jak wiele innych y, tutaj trzebieży w tym leśnictwie, nie zakończone, bo jak widzimy, pozostało cała rzesza y, farby, na, cała rzesza znaków na drzewie, które nakazywałyby wyciąć owe drzewa. Oczywiście pozostały takie suszki, których to leśniczy nie widział, kiedy wycinał, tak, że to suche jest, bo trudno było to rozpoznać. Oczywiście pozostała tutaj cała rzesza grubizny w postaci wierzchołków, całych kawałków, kłód całych niemal. Oczywiście te, o których mówię, o tych farbach bardzo proszę. Tych znaków można tutaj naliczyć kilkadziesiąt. Ja może przejdę tak naprzeciwko i pokażę po kolei, tak? Jeśli leśniczy uważa i nadleśniczy, że zakończona jest trzebież, to bardzo proszę, co tutaj robią te znaki? Ten. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Ten. A generalnie to po jaką cholerę to tak zostało wyznaczone? To jest też ciekawe. Dlaczego te pojedyncze sosny zostały wyznaczone do wycięcia? Chociaż nie wycięte. Ten. Tak. Yy, tak, tak, tak. Popatrzmy dalej. Tutaj widzimy, że się nie wycięło, ale się zadziałało. Tutaj to chyba żule się wykazały przytomnością umysłu. Nie, no ktoś inny. Pieczołowicie wychełtane. To to ta farba, ale farba jest ten. To jest, ja idę wzdłuż drogi od pola, od Płankowic, gdyby kogoś to ciekawiło, wzdłuż drogi wydzieleniowej, tutaj w kierunku gniazd, w kierunku do tak zwanej linii samolowej. Proszę bardzo. Ten. Tu po lewej stronie został kolejny. Proszę bardzo. Wycięto tutaj sosnę taką grubsiejszą. Ten, proszę bardzo. Proszę bardzo. Tam kolejny. Ja może zbliżę. Tak. Proszę bardzo. Ten tutaj. Proszę bardzo. Tamten. Tak. Fajnie. Fajnie, że widzimy wszyscy to samo co ja, no bo nie sposób widzieć co innego. Tylko ja mam władzę, żeby pokazać to, co chcę. Póki co w tym miejscu w lesie. Tutaj mamy takie wierzchołki, które sobie leżą, gałęzie. Nie idziemy w lewo, pójdziemy do gniazda. Pokażemy może tam, co dalej jeszcze będziemy widzieli. Więc tak, tu mamy gniazdo zaorane, zaorane gniazdo.
Pomimo tego, że pozostałe gniazda są nieodnowione, bo na nich za przeproszeniem gówno rośnie, to nadleśniczy pozwala leśniczemu na kontynuację cięć. Proszę bardzo, kolejna tutaj rzecz tego typu i jesteśmy cały czas w miejscu trzebieży. W miejscu trzebieży, którą to leśniczy tutaj uskutecznia. Nie pierwsza, to jego trzebież nie ostatnia. Proszę bardzo. Takie wiszące drzewa, jak to, to powstało po pilarzach. Nie teraz, wcześniej, bo widać, ale powstało. Czy tam, proszę Państwa, złamana bodajże czereśnia, teraz przy okazji pozyskania. Czy takie, proszę Państwa, kawałki, długie na pół metra. Idźmy dalej. I to, co widzimy, to się zachwycajmy. Proszę bardzo, tutaj po kolei tych kawałków leży. Taki tutaj pniak, no ale to tylko chodzi o taki pniak, to ewentualnie sprawa dyskusyjna, sprawa urody. I jesteśmy na powierzchni, gdzie zrębowej, przepraszam, trzebieżowej. Leśniczy, proszę Państwa, w ciągu roku rozpoczyna takich powierzchni kilka. Kilka, może jest nawet tego około dziesięciu. One się nawzajem przemijają pięćdziesiąt pięć centymetrów. I leśniczy, w zależności od potrzeb, tu kolejny taki, w zależności od potrzeb leśniczy, proszę Państwa, zachodzi na daną powierzchnię, coś tam ucina, przede wszystkim to tartacze najpierw wycina, co cenniejsze, reszta leży. Niejednokrotnie leży od stycznia do grudnia tego samego roku, a że tak się dzieje, to proszę bardzo, ja na wszystko mam dowód. Pania to ma na wszystko dowód, to jest taki fachowiec. Proszę Państwa, dwa, pięć. dwa, pięć. To gruby kawałek. Został po pozyskaniu. Ja nie twierdzę, że może ktoś złodziej się naszykował. trzydzieści ma to centymetrów. Być może to jest złodziej, ale mnie to nie obchodzi. Proszę bardzo. Dalej, tak? Leżą te kawałki całe miesiące w lesie. Tutaj, jak widzimy, leżą różne. I teraz proszę zobaczyć, jak to się ma z długościami. jeden siedemdziesiąt, to będzie miało sto dwadzieścia, to będzie miało, bo niewygodnie zmierzyć, to będzie miało, proszę Państwa, chyba dwa czterdzieści, tak, ma dwa czterdzieści pięć i tak po kolei, po kolei, tak. To zostaje w lesie, jako nikomu, ten tutaj rusza, jako nikomu niepotrzebne. Zbędne, proszę Państwa. Zbędne dla, dla, dla dalszej gospodarki leśniczego Leśnictwa Rudki Krzysztofa Czachura. I czy też zbędne dla dalszej gospodarki nadleśniczego Nadleśnictwa Kraśnik, że już nie będę wywoływał z nazwiska.
Czy i w którym leśnictwie Nadleśnictwa Kraśnik, już nie wspomnę o innych nadleśnictwach, są takie warunki i zwyczaje, że leśniczy prowadzi jednocześnie kilka trzebieży? Proszę spojrzeć w dokumenty i widać wyraźnie, z ilu powierzchni leśniczy ma wykazy i w jakim czasie to się rozkłada, tak? Wykazy ze stycznia i wykazy z grudnia. Tak? I to dlatego, proszę Państwa, leży taki kawałek i gnije w tym lesie, bo gnije. I to dlatego, proszę Państwa, taki kawałek sosny, który tutaj pokażę za chwilkę, to są super ciekawe rzeczy. Bardzo proszę. Temu do ziemi brakuje, powiem ile? sześćdziesiąt centymetrów, tak? Brakuje pięćdziesiąt do ziemi. Grube to to jest na jakieś dwadzieścia centymetrów, no na dwadzieścia, dwadzieścia, może nawet dwa, tak? Takie coś wisi tutaj nad moją głową. To jest pozostałość po pracy leśniczego. Ja tu pokazywałem podobne hece w tym wydzieleniu. Oczywiście nie przyniosło to żadnych skutków. Ja nie wiem, czy stanowisko, e, czy stanowisko pana od B H P to zamarło, nie ma, czy pan inżynier nadzoru to już nie ma tego w swoich obowiązkach, czy pan zastępca nadleśniczego odpowiedzialny za działalność leśniczych i to, co się dzieje w terenie, zaniemógł i do lasu nie przychodzi. Ja powoli wywołuję tych ludzi, może nie z nazwiska, za wyjątkiem leśniczego, dlatego że, dlatego że to wszystko, co się dzieje, dziać się nie powinno. To tutaj leśniczy wyciął wszystkie wejmutki, bo mu były potrzebne, tak? Nie patrząc na to, że było ich niewiele, nie wybierając spośród nich najgorszych czy wymagających wycięcia, wyciął po prostu wszystkie, bo taka była, że tak powiem, jego nie także wola, taka była potrzeba. Leśniczy tutaj sam jest sterem i okrętem w tym leśnictwie i tak jak mówię, gdy mu ktoś zwróci uwagę, to ma proste jedno wytłumaczenie. Nie jest sam, proszę Państwa, leśniczemu na to wszystko pozwala nadleśniczy i reszta świty, więc on się może śmiać. Jemu, <laughs> moi drodzy, nic nie zrobicie, ponieważ on jest tutaj bohaterem tego typu, że na wszystko ma papier. To ma, proszę Państwa, metr dwadzieścia długości, to wałek mający ponad trzydzieści centymetrów średnicy, sto dwadzieścia pięć, ponad trzydzieści w dzisiejszym końcu będzie miał, no oczywiście trzydzieści dwa, trzydzieści, tam będzie miał ze trzydzieści pięć, tak? Tutaj, proszę Państwa, mamy kolejne drewno, które zostało się po leśniczym.
Powierzchnia zakończona, niezakończona, no to skoro niezakończona, to kiedy to ostatni raz leśniczy był z wycinką, co? Zaczął ją w grudniu i się nie wyrobił? Nie, on zaczął ją, proszę Państwa, wczesnym latem albo późną wiosną tego roku, tamtego roku i się nie wyrobił, tak? To nie jest niezakończone, to jest działanie z premedytacją. dwa metry sześćdziesiąt centymetrów, tak? dwa sześćdziesiąt. No popatrzmy, jak ma drugie. Ciekawe są właśnie też te system mierzenia dla pana inżyniera. dwa trzydzieści, panie inżynierze. Jak to się razem doda i podzieli przez dwa, to wychodzi dwa czterdzieści. Widzi pan, jaka prosta matematyka? Tylko trzeba umieć dodawać i dzielić. Właśnie, dzielić trzeba umieć. dwa czterdzieści dwa. I tutaj ostatni też pewnie dwa czterdzieści dwa, który ma, proszę Państwa, średnicę tutaj trzydzieści centymetrów. Nie wiem, czy będzie widać, trzydzieści centymetrów. Takie drewno, ja tu się pocięta po dwa czterdzieści. Kto tnie, proszę Państwa, bo to już można jakoś nazwać. Kto tnie takie hece, tak krzywe hece po dwa czterdzieści? Ta dwa pięćdziesiąt dwa ma, tak? Jak to będzie wyglądało później w stosie? Ja pokazywałem, nie pokazywałem, ale mam takie stosy. Fajne. To wszystko jest tak fajne, że powinno się dawno temu zakończyć. A się nie zakończyło. Panie nadleśniczy, kolejne drzewo z farbą, nie wiem, może dwudzieste, które ja yy, <laughs> zrobiłem temu z, zdjęcie. A popatrz pan, zobacz pan sobie, panie. Kolejne, proszę pana, tu. Kolejne, proszę pana, tu. No tak koło, koło pola teraz się przejdę. Zobacz pan, tu kolejne. Proszę pana, gdyby wyciąć te wszystkie drzewa, to tu by trzeba było przynieść ławki i zrobić park. Panie nadleśniczy. Co to jest za gospodarka? Jedyna wejmutka, znaczy jedna z niewielu, bo tu jest ich trzy chyba, które zostały, miały, proszę Państwa, taki mniej więcej pokrój i taki mniej więcej widok. Bardzo proszę. W czym przeszkadzały te drzewa leśniczemu draniowi, że je tutaj powycinał? Tych drzew w leśnictwie Rudki, w nadleśnictwie Kraśnik całym jest ledwie może kilkadziesiąt sztuk, tak? To fajne drzewa, nie to, że cenne, cenne przyrodniczo. Dla leśniczego były cenne, bo, proszę Państwa, ściął wcześniej drań trzy wejmutki i trzeba było do ładunku, bo odbiorca nie chciał przyjechać po trzy, chciał cały samochód. Takie draństwo ma miejsce w tym leśnictwie. Bardzo proszę, wyżynki po pół metra, skąd powstają, ile tutaj ich jest, tak? Skąd to się bierze, tak, tego typu marnotrawstwo?
Tak to jest. Jak mówiłem, leśniczy rozpoczyna, kto mu na to pozwala, panie nadleśniczy, żeby leśniczy ciągnął jednocześnie kilka powierzchni. Oczywiście żadnej nie kończąc. Byłeś pan w miejscu, gdzie on te pozyskania robi? Był pan w miejscu i widział pan, proszę pana, tego typu znaków różnych mnogość, panie? Tutaj z ilości pozostawionych znaków do wycięcia można by było sądzić, że nie było trzebieży. Gdyby nie te dziadostwo, które zostało tutaj po pilarzach panach, no to by tak można było sądzić. To nie ten sam, proszę państwa, wierzchołek. Tamten miał, jak mówiłem, pół metra, tak? Ten ma, o, ten ma troszkę mniej, tamten miał troszkę więcej. No w każdym razie nie jest to ten sam wierzchołek, bo bym pamiętał. Proszę bardzo, wisi. Chociaż w cholerę, może ten sam. No dobra, załóżmy, że ten sam. Może tutaj już byłem i poszedłem w, tam w przypolu. No dobra, nieważne. Nie będę tu się kłócił sam z sobą, bo to nie, nieładnie wygląda. Idźmy dalej. Patrzmy, co tutaj się nawyczyniało. Proszę bardzo. Tutaj wycięto piękną sosnę, bardzo grubą na środku. Tak? I proszę zobaczyć to, co rosło dookoła niej. Te sosny się odchylały na boki. Odchylały się, bo ta sosna miała piękną koronę. Wycięto ją, bo była najładniejsza. Zostawiono chłam, proszę Państwa. To taka jest rola trzebieży. Trzebieży rolą jest wyprodukowanie ładnego drzewostanu, najpiękniejszego drzewostanu. Odwrotna sytuacja jest w leśnictwie Rudki, bo tutaj, proszę Państwa, wycinamy co cenniejsze. Tu się w trzebieżach wycina drzewa dorodne, tu się, proszę Państwa, przygodnych wycina najpiękniejsze dęby, na co mi też odpowiedzi sto dwadzieścia pięć centymetrów odpowiedzi nadleśniczy udzielić nie chciał i nie chce, tak? Co się stało z tymi dębami na Summicie i gdzie pojechałem? Znaczy, gdzie pojechałem, to ja wiem, kto pozwolił na wycinkę tych dębów. Ja pamiętam dokładnie, jak to było, ja mogę opisać w detalach jeszcze, kto z kim chodził, kto drabinę nosił. jeden czterdzieści wałek, tak? jeden czterdzieści. To, co zmierzyłem do tej pory, to byłoby jeden dwadzieścia sześć już ze dwa stopy, tak? A co nie zmierzyłem? A co nie zmierzyłem? Po co to robić? Po co to wycinać, żeby zostało w lesie? Kto tutaj rządzi w tym leśnictwie? Leśniczy rządzi, rządzi wszystkimi. Jak mówię, śmieję się z was wszystkich, gości śniegowych, że on tutaj władzą. Niewiele można mu zrobić, bo jak mówię, na wszystko, co robi, ma papier.
Pozwoliliście od początku takiemu tutaj gościowi się umocnić. sto dwadzieścia centymetrów. Umocnić takiemu gościowi pozwoliliście się i on tutaj sobie rządzi, trwa po dzień dzisiejszy. sto dwadzieścia. To, proszę Państwa, jest jakieś insze. To ma, proszę Państwa, sto piętnaście. Tutaj kolejny wałek, ten odziomkowy. Ten odziomkowy ma, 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 proszę Państwa, trzydzieści cztery centymetry. Tak. Trzy takie wałki. I tutaj kolejne leżące. I tam kolejne jest stos. Stos na miejscu, yy, nieopatrznie wędrując, że tak powiem, tą drogą wchodzę w, wchodzę w okopy z czasu pierwszej wojny światowej. One się ciągną, jak mówiłem, tam od torów kolejowych i przez dziewiętnastkę daleko w pola. I tutaj być może będzie to widać, a może nie będzie. Są y, pokopane cały czas. Tam dalej przejdę, może będzie to wyraźnie widać. Y, na chwilę skupimy się na historii ciekawszej niż tą, o której opowiadam. Historii, która dotyczy nas wszystkich. Są tutaj miejsca w lesie pamiętliwe z tamtego czasu, ale nikt o to nie dba. Ja nie wiem, żeby dbać o te doły w ziemi, bo to nie o to chodzi. Bardzo proszę, tutaj yy, są okopy. Ja może wejdę w taki właśnie dołek. To się wszystko wypłyciło. W tą stronę były wysypana ziemia w kierunku do pola, czyli na północ. I tutaj co kilka metrów jest takie właśnie coś. Ten okop skręca, tworząc tylko jakby wysepkę, przyczółek. To miało za zadanie powstrzymać rażenie ludzi w okopach yy, przez odłamki, czy też yy, odstrzału po linii okopu. W każdym razie takie tutaj hece się działy. To rzecz ciekawa i może warta oddzielnego filmu, ale trzeba się było z lekka przygotować do tematu, yy, jeśli chodzi o informacje na ten temat, zebrać ich więcej, co, jak, gdzie. Trochę mam tej wiedzy, ale uważam, że za mało, żeby tutaj stawać w szranki z tymi, którzy się na temacie znają i opowiadać albo się mylić w tych moich opowieściach. Stąd odstąpię od tego, ale pokażę jedynie to, że taki fakt tutaj ma miejsce. Te okopy ciągną się jeszcze kilkadziesiąt metrów dalej. Łącznie to może metrów, choć łącznie to może pół kilometra, może więcej. Ale wróćmy do leśniczego, który tutaj działa. Proszę bardzo, panie nadleśniczy. Kolejne drzewa, których leśniczy wyznaczył, a nie wyciął. Tak jak mówiłem, wycinając wszystkie te drzewa, powstałby tutaj park. I tak jak też mówię, wygląda na to, jakby tutaj po prostu Po prostu jakby tutaj ktoś nie potrafił robić tego, co robi. Bardzo proszę. Nie potrafił wyznaczyć trzebieży, nie potrafił jej wykonać. Nie potrafił dopilnować, żeby zostało drewno wyrobione. Nie potrafił bardzo, bardzo wielu rzeczy, proszę Państwa. I jest ten ktoś leśniczym przez długie lata. trzydzieści pięć lat, może trzydzieści, no nie, trzydzieści, może było w dziewięćdziesiątych latach, trzydzieści, trzydzieści, może niecałe, tak? Dobra, ale wystarczająco dużo, żeby narobić dużo, dużo zła. trzydzieści dziewięć centymetrów. Taki wyczynek pół metra. Czym on tutaj jest, skąd powstał, trudno powiedzieć. I tak, idąc sobie i idąc, kolejne drzewa, już tam mówię dalej, bliżej, bo tak jak idę, to nawet takie niektóre grube, jak choćby ta sosna. Przepraszam, ten dąb. O właśnie, no to chodźmy. Chodźmy, panie Frania, bo o, widzi pan, szczuję się kamerą. Kamera idzie i przynosi wiadomość. I już Frania biegnie i, że tak powiem, z jęzorem, może nie na brodzie, i ogląda. I kolejny problem dla leśniczego. Bardzo proszę. To tutaj jest po drodze do wycięcia. Leśniczy wyznaczył. To tutaj po drodze bardzo piękną sosnę leśniczy wyznaczył. Tak? I teraz popatrzmy na taką jedną rzecz. Ta sosna ma ładny wierzchołek, ładny pokrój. Zostawił leśniczy tego tutaj dęba. On by tu został, ale wyznaczył tamtego. Gdyby tamtego nie było, to proszę zobaczyć, że ta sosna miałaby tutaj rację bytu. Ta, o którą teraz się opieram. Ale to trzeba mieć trochę wyobraźni. No ale dobrze, leśniczy wyobraźni nie ma. Wyznaczył, proszę Państwa, tą tutaj, tego dęba. Dąb gruby. Dąb mający może z metr na pniu. Tak. Wyhodował go leśniczy przez długie lata tutaj swojej pracy. Takiego pękniętego dęba hodował i hodował i hodował. W końcu postanowił go wyciąć. Teraz w tym roku. Ale nie wyciął. Tutaj jest kilka stosów drewna. Grzech tego nie wyciąć, ponieważ te sosny dookoła mają jeszcze jakieś szanse. Ale powoli te szanse ich maleją. A ile po drodze wydusił ten dąb, to jest inna sprawa, którą ktoś, kto ma trochę wyobraźni, powinien ogarnąć. Leśniczy wyobraźni tej nie ma, czego dowodem jest jego działalność, proszę Państwa. I to nie ma co mówić, że ja mam, bo ja mam, bo to tak jak z urodą. Każdy widzi, czy ktoś urodę ma, czy też jej nie ma, niezależnie od tego, jak często będziemy powtarzać, że my to akurat ją mamy. Bardzo proszę. Tu, że leśniczy wyobraźni nie ma, kolejny dowód to jest ten dąb, tak? Tego nie wyznaczył leśniczy do wycinki. Może go nie widział nawet, tak?
Ja nie wnikam w to, kto tu znaczy trzebież, bo leśniczy powie, że nie on, ale on za to odpowiada jak kapitan statku. Odpowiada za błędy swojej załogi i w przypadku tych błędów to nie sternik idzie siedzieć, chociaż to on fizycznie kieruje okrętem, tylko siedzieć idzie kapitan. I o tym należałoby sobie przypomnieć albo powziąć tą wiedzę w przypadku co niektórych kapitanów. Ja nie mówię, że ktoś pójdzie siedzieć, bardzo proszę. Tutaj kolejna sosna do wycięcia, a nie wycięta, bardzo grubo. Tak, ja tak jeszcze idę sobie i idę i jeszcze popatrzę tam bliżej, bliżej. Tutaj po prawej mojej stronie jest oddział czterysta dziesięć. To tam leśniczy wyznaczył do wycinki znaczną ilość modrzewi, pięknych modrzewi, często stojących samotnie, pojedynczo w chłamie różnego rodzaju badziewia. Wyznaczył. Zakwestionowałem mu to w jednym z moich filmów, pokazałem, no leśniczy nie, nie rozpoczął, znaczy rozpoczął tą powierzchnię, wyciął tam parę brzus i zaprzestał. Z tym, że brzozy tam wyciął w miesiącu może w październiku, więc jeśli teraz tam wejdzie po tym modrzewie, to nie jest to kontynuacja cięć, tylko po prostu różnego, różnego in, inny rodzaj draństwa, to nazwijmy. Ale co się stało? Ktoś tam te modrzewie, już nie ktoś tam, ten co je wyznaczył, po prostu wziął i delikatnie pozdziabywał korę, tę farbę z tych drzew sto trzydzieści centymetrów. Proszę Państwa, to odziomek, który ma, który ma y, czterdzieści pięć centymetrów, czterdzieści sześć, tak? Więc pozdziabywał y, ten ktoś y, tutaj z tych modrzewi tą korę, tą farbę, czyli nie zostaną one wycięte. Ktoś tam zrobił, leśniczy, zrobił tam trochę do <laughs> teraz dobrej roboty, czyli jednak moje filmy przynoszą jakieś skutki, yy, chociaż rzadko, bo rzadko oni się stosują, ale do tych, gdzie ewidentnie grozi komuś jakiś problem większy, no to, to się stosują. Tutaj takiego dęba leśniczy, bardzo proszę, zostawił. Tutaj wśród tych sosen takiego dęba pozostawił w trzebieży. Geniusz leśniczego, proszę Państwa, jest nie do opisania, stąd ja nie, nie zamierzam tutaj dyskutować o jego geniuszu, o jego możliwościach. Jedno, co mówię i powtarzam, to to, że odmawiam leśniczemu wyobraźni jako takiej, że ją ma, bo gdyby miał, to to jak dzisiaj na przykład, gdzie byłem, gdzie rozgodzono dęba, który ma w większości wysokość <laughs> pięćdziesiąt do sześćdziesięciu centymetrów, a rozgodzono całe gniazdo, gdzie przy okazji widać, ile to Wyniszczył kozioł modrzewi. Gdyby leśniczy miał wyobraźnię, to wszedłby tam z jakimś tasaczkiem i te modrzewie wyciął. Gdyby ich tam nie było, nie byłoby tematu, nie byłoby sprawy. A tak to jest sprawa, będzie, jest problem. Tak. No tutaj trzebież, jak już mówiłem, w wykonaniu leśniczego. Tam dalej leżą całe wałki, kawałki e, jeszcze mm, wejmutkowe. Nie wiem, czy leżą stąd. Leżały jeszcze niedawno, może tam dojdę i to jeszcze pokażę. To byłoby, że tak powiem, na koniec tego wszystkiego, ale chyba ich nie ma, więc damy sobie z tym tematem pewnie spokój, bo jakoś tak nie widzę, że tam cokolwiek leżało. Leży taki dąb, który się przez drogę przewrócił. I co jeszcze w temacie, w temacie tych yy, trzebieży, które przechodzą leśniczemu, czy też rębni. Jeżeli coś się zaczęło w miesiącu, na przykład grudniu, niechby listopadzie, tak, nie udało się czegoś dokończyć, to ja rozumiem. Ale jeżeli leśniczy porozpoczynał w tamtym roku, czyli w dziewiętnastym, yy, przepraszam, w osiemnastym porozpoczynał w rębnie czy trzebieże, a kończył je dopiero w dziewiętnastym, to nie jest fajnie. Nie ma tego drewna, ktoś go leśniczemu zabrał, a raczej wątpię, żeby to osobiście on, ale bardzo możliwe, tego dęba akurat skoro to leśniczy zabrał stąd te wejmutki, te kawałki, których tam zresztą i tak po lesie mnóstwo leży, to skoro on to zabrał, to dlaczego nie sprzątnął tego tutaj dęba? Ot pytanie. Pytanie, które potwierdza moje podejrzenia, że w tym lesie prócz leśniczego to decyzję o tym, co się zabiera, podejmują jeszcze inni, niekoniecznie leśniczowie. To jedna z tych wejmutek kawałków. Było tutaj kilka. No, wejmutka niewiele warta. Ktoś się pewnie zawiedzie na tym wszystkim.